Siemanko, witam na kanale Mam Korbę. Cześć. Zrobimy sobie szybki teścik lampki Knoga. To jest model Blinder pięć.
Moc tego światełka to sto lumenów, waga to czterdzieści gram. Posiada wbudowaną baterię litowo-polimerową. W najbardziej energochłonnym trybie świeci cztery godziny, w najbardziej ekonomicznym pięćdziesiąt pięć godzin. Są dwie wersje, z kwadratami Traffic, z błyskawicą Bolt. Światło jest oczywiście wodoodporne.
Producent pakuje to w takie opakowanie. Trochę jest za dużo tutaj plastiku, no chyba można już w czasach pożegnać się z plastikiem i pakować wszystko w papier, no ale takie przyszło. Oprócz lampki dostajemy taką gumkę i taki zaczepik. Tych gumek do montażu w sumie są trzy, z tą założoną i to, którą zamontujemy, zależy od tego, jaką grubość mamy sztycy. Co do tutaj do montażu, tutaj producent zastosował taki zameczek. O. I po prostu jego się naciąga i zaczepia, zaczepia w ten sposób. Zamontujemy sobie teraz na sztycę i spróbujemy też zamontować na torbę podsiodłową to jakoś, bo wydaje mi się, że jeżeli montujemy na sztycę, to będzie to kółeczko to największe lub to średnie, które ja mam tu zamontowane, a jeżeli będziemy chcieli zamontować na przykład do torby podsiodłowej, to już będziemy musieli się posiłkować tym najmniejszym kółeczkiem, no, żeby to było sztywno siedziało, żeby nam ta lampka nie wypadła gdzieś po drodze. Co do sztycy Areo, jest tutaj takie też wcięcie, a może tak będzie widać. Jeżeli ktoś ma jakąś taką sztycę bardziej areo płaską z jednej strony, to to wcięcie powinno mu pomóc w tym, aby ta lampka była bardziej dopasowana do tej sztycy. Ładuje się tutaj ją przez taki port U S B. Można to podłączyć na przykład do powerbanka albo do ładowarki po prostu do telefonu, tylko bez kabelka. Nie ma tutaj takiej, takiego kabelka, jak w, widziałem to w innych tych lampkach, że czasami dodają. W tym, w tym modelu nie dodają.
Producent zaleca, aby przed pierwszym użyciem naładować lampkę do pełna. Podczas ładowania dioda L E D świeci na czerwono, a kiedy się już naładuje, to na zielono. Z moich testów wynika, że naładowanie lampki od zera procent do stu wynosi około pięć godzin. Świecąca czerwona dioda z drugiej strony daje nam sygnał, że bateria już jest na wyczerpaniu. Światełko po włączeniu automatycznie wraca do ostatnio używanego trybu.
I dobra, to przejdziemy sobie do montażu.
Próbowałem zmusić lampkę, aby spadła, ale jak widać trzymała się mocno, także plusik dla niej. Lampka ma osiem trybów świecenia, oto i one.
Zobaczymy, jak lampka świeci na polu. Chyba najtrudniejszy test to zwrócić na siebie uwagę w dzień. Tutaj mocy potrzeba naprawdę dużo, aby choć minimalnie zbliżyć się do światła dziennego. Chyba najlepszy tryb na waruna dziennego. sto lumenów, mocny błysk i siedem godzin baterii.
To teraz spróbujemy sobie, jak to światełko działa w nocy.
Tutaj już jest łatwiej, już niewielka ilość światła daje znać innym, że jesteśmy.
Wracamy teraz do balkonowego najlepszego studia na świecie. Pokażę Wam teraz, jak szybko się ściąga tą lampeczkę. O. I już. Także myślę, że to trwa jakieś może sekundę, dwie. A w sumie to jest ważne, bo yy, ta lampka kosztuje na tą chwilę jakieś sto osiemdziesiąt złotych, więc no, warto ją ściągać. Na przykład gdy się wychodzi do sklepu po jakieś zakupy. Ściąganiu też tej lampeczki pomaga ten y, uchwyt, bo łatwiej wtedy pociągnąć za gumkę i ściągnąć go z tego haczyka. Co, co tutaj jeszcze zauważyłem podczas używania, bo ja już przejechałem się z nią kilka, kilkanaście razy, to to, że ten plastik tutaj, ten panel z plastiku, on się dosyć szybko rysuje. I jeżeli na przykład ochlapiemy jakimś błotem tą lampkę i na przykład będziemy chcieli przetrzeć ją później z tego błota, to tym błotem automatycznie robimy rysy na tym panelu przed nim. Także dla estetów to może być ważna sprawa, bo no, trochę są widoczne te rysy, no ale myślę, że świeci tak samo, czy porysowana, czy nie porysowana, świeci w ten sam sposób. Co do minusów jeszcze tej lampki, to wydaje mi się, że no, jest ona duża, przez to też mamy też dużą pewnie baterię i to też jest plus. Ale minus jest tego taki, że no, na sztycy to już może komuś się to nie spodobać, no bo jest jednak ta lampka jest duża i nie jest taka minimalistyczna, także no, trzeba brać to też pod uwagę. Chcemy taką super malutką lampeczkę, która jest super estetyczna i minimal, czy chcemy coś takiego większego. To by było na tyle, dzięki za uwagę, dzięki za, za, za to, że jesteście ze mną tutaj. No myślę, że następne wideo to będzie już jakieś coś z, z podróży, bo to było teraz trochę i no pasuje jakieś ruszyć dupę i i zwiedzić trochę świata tego przynajmniej najbliższego, co tutaj mamy wokół nas w Polsce. Do zobaczenia.